W dzisiejszym odcinku ujawnię całą linię MacBooków, jaką Apple zaplanowało nam na rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz ujawnię Wam, jak ceny będą kształtowały się w Polsce za MacBooka Pro z procesorem M dwa oraz za MacBooka Air z procesorem M dwa i czym one będą się od siebie różniły. Także zapraszam do oglądania. Także zacznijmy od artykułu na MacRumors, gdzie Mark Gurman, tak się to wymawia, yy, przewiduje, że Apple w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ma wypuścić aż pięć nowych Maców i ma to być na przykład iMac, który ma być lepszy od tego iMac'a z procesorem M jeden dwudziestoczterocalowego. Ma to być nowy Mac Mini, najprawdopodobniej z procesorem M jeden Pro i M jeden Max oraz ma to być nowy Mac Pro, który jeszcze nie wiadomo jaki do końca dostanie procesor, ale jak chcecie zobaczyć o tym film, to pamiętajcie o subskrypcji. Kochani, bardzo Was również proszę o lajka pod tym wideo, jeśli lubicie tego typu filmiki. Mi research takich rzeczy zajmuje wiele godzin, a Was nic to nie kosztuje, więc bardzo Was proszę, rozwalcie tego lajka. I ostatnimi dwoma, y, MacBookami mają być MacBook Air z procesorem M dwa oraz MacBook Pro z procesorem M dwa. Także o MacBooku Air z procesorem M dwa mówiłem Wam w ostatnim filmiku, jak, jak chcecie go zobaczyć, to pamiętajcie, tutaj wejdźcie sobie i obejrzyjcie. Ale w skrócie ten MacBook Air z procesorem M dwa ma być konkretnie przeprojektowany, ma mieć białe ramki, białą klawiaturę, ma być dostępny w różnych kolorach, ma mieć procesor M dwa właśnie, lepszy wyświetlacz, no i parę różnych innych funkcji. I teraz się pewnie zastanawiacie, czy właśnie ten MacBook Air z procesorem M dwa zastąpi w linii całych, w tej całej serii MacBooków na stronie Apple'a tego obecnego MacBooka Air z procesorem M jeden. Otóż yy, nie, ponieważ ten MacBook Air z procesorem M jeden, który wyszedł rok temu, dalej pozostanie w sprzedaży za taką samą cenę pięć tysięcy dwieście złotych, najprawdopodobniej. A ten nowy MacBook Air z procesorem M dwa ma być ujawniony gdzieś w połowie roku za około w Polsce sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych lub minimalna cena to będzie cena obecnego MacBooka Pro trzynaście cali, czyli to jest sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja przewiduję taką cenę, ale bardziej bym się skłaniał jednak do tej ceny. Dlaczego? Dlatego, że troszeczkę teraz jest większa inflacja, złotówka troszeczkę się osłabiła w stosunku do dolara, dlatego myślę, że Apple będzie chciało właśnie taką cenę tutaj wypuścić. I dlaczego ten MacBook Air z procesorem M jeden pozostanie dalej w sprzedaży? Ponieważ Apple, gdy wypuściło tego nowego MacBooka Air w dwa tysiące osiemnastym roku, troszeczkę przeprojektowanego przed tym starym MacBookiem, a który dokładniej wyglądał właśnie, e, tak, nie wiem czy pamiętacie, miał takie bardzo szerokie ramki i wyświetlacz w ogóle chyba tysiąc osiemdziesiąt p. No to jak Apple właśnie wypuściło ten nowy model, to ten stary dalej pozostał w sprzedaży za taką samą cenę, a ten po prostu był droższy, a był konkretnie za pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
I później Apple po prostu co roku sukcesywnie zmniejszało jego cenę wyjściową i oferując również więcej pamięci, bo, bo też trzeba pamiętać, że wtedy on był jeszcze dostępny z dyskiem sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Później Apple oferowało dwieście pięćdziesiąt sześć, tak jak obecnie, i nawet obniżyło cenę, także oczywiście stawał się on z roku na rok coraz lepszą wartością. No i obecny ten oczywiście MacBook Air z M jeden jest mega wartością za pięć tysięcy dwieście złotych. Ja go Wam właśnie polecałem w moich filmach, tutaj Was odsyłam, jak chcecie zobaczyć więcej i zastanawiacie się, jakiego Maca kupić obecnie. Ja obecnie oczywiście polecałbym Wam tego właśnie MacBooka, ma on najlepszą wartość i raczej właśnie tego MacBooka Pro trzynaście cali nie tykajcie, bo on jest tylko niewiele szybszy od tego MacBooka Air M jeden. Ma troszeczkę jaśniejszy ekran, troszeczkę lepiej działa na baterii, ale nie jest o tysiąc pięćset złotych lepszy według mnie, żeby był właśnie warty tej dopłaty. I co się w ogóle stanie właśnie z tym MacBookiem Pro trzynaście cali M jeden, jak wyjdzie ten właśnie MacBook Air przeprojektowany z procesorem M dwa? Otóż oczywiście Apple tego Maca wywali w ogóle ze swojej, e, linii, dlatego że on dalej ma, e, touchpada, a już Apple tych now-, te nowe MacBooki wypuściło bez touchpada i nie będzie on już więcej po prostu kontynuowany. I ten MacBook Pro trzynaście cali zostanie usunięty, a w zamian za niego zostanie po prostu MacBook Pro czternaście cali, ale tańszy od tego. Nie będzie on posiadał procesora oczywiście tego M jeden Pro ani M jeden Max, tylko będzie posiadał właśnie procesor M dwa i troszeczkę wolniejsze S S D, troszeczkę wolniejszy RAM. Najprawdopodobniej będzie również miał o jeden port Thunderbolt mniej, bo Apple lubi po prostu te swoje Maci Pro tym rozróżniać, że ten lepszy zazwyczaj ma na przykład cztery porty Thunderbolt, a ten słabszy ma dwa. I tutaj najprawdopodobniej ja przewiduję, że tak to właśnie będzie wyglądać. I ten MacBook Pro z procesorem M dwa według mnie będzie kosztował właśnie osiem tysięcy dwieście złotych około. I będzie to taki właśnie pomiędzy właśnie MacBook, pomiędzy tym nowym MacBookiem Air M dwa i pomiędzy nowym MacBookiem Pro czternaście M jeden Pro, który został ogłoszony około miesiąca temu. I dlatego będzie właśnie tak zrobiony, żeby każdy po prostu zastanawiał się, a czy, czy by może tutaj nie dopłacić troszeczkę i nie kupić sobie tego z tym troszeczkę szybszym procesorem, który ma wie-, więcej rdzeni, ma troszeczkę szybsze S S D, szybszy RAM, więcej portów Thunderbolt. No i ogólnie tak to będzie wyglądać, ale jeśli chodzi o ekran, to myślę, że ten MacBook Pro M dwa czternaście cali otrzyma ten sam ekran, co ten właśnie Mac, a będzie się różnił tym, o czym właśnie Wam mówiłem. Także podsumowując całą linię nowych MacBooków w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jakie Apple planuje mieć w swojej ofercie, będzie to podstawowy MacBook Air M jeden za pięć tysięcy dwieście złotych. Kolejnym będzie MacBook Air z procesorem M dwa I oczywiście przeprojektowany z białą klawiaturą, białymi ramkami za około sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych albo sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym, troszeczkę droższym, lepszym komputerem będzie MacBook Pro M dwa, który będzie miał czarne ramki, będzie wyglądał tak jak ten Mac Pro, który został niedawno właśnie ogłoszony, o ten dokładnie. Tylko oczywiście będzie troszeczkę słabszy, troszeczkę będzie miał pewnie o, o jeden mniej port Thunderbolt mniej. Może nie wiem, nie będzie miał H D M I i, y, slotu na karty S D, ale to nie jest takie pewne, bo w sumie to nie jest takie drogie, prawda, z-, e, dodać, e, port H D M I i kartę S D dla Apple'a, więc nie wiem, e, jak oni to planują jeszcze je od siebie rozróżnić, oprócz oczywiście tymi szybko-, szybkościami dysków. Kolejny będzie oczywiście Mac Pro czternaście, który myślę, że będzie jeszcze bardziej popularny niż teraz, właśnie przez to, że będzie niewielka oczywiście różnica w cenie między tymi dwoma i Apple będzie chciało, żeby ludzie dopłacali do tego. I kolejny będzie MacBook Pro szesnaście, który ludzie często wybierają tylko dlatego po prostu, że ma większy ekran. I niestety szkoda, ale Apple w przyszłym roku nie ma w planach wypuścić na przykład MacBooka Air z ekranem na przykład piętnaście albo szesnaście, e, cali, co jest troszeczkę smutne, bo wiadomo, że wiele osób oczywiście upgrade'uje tego Maca tylko po to, żeby mieć większy ekran. Wiele osób jest przyzwyczajonych do tego ekranu piętnaście cali. No i muszą oni niestety płacić aż trzynaście tysięcy trzysta złotych tylko po to, żeby dostać po prostu MacBooka z większym ekranem. No i oczywiście były jakiś tam rok temu jakieś plotki, że Apple ma wypuścić tego MacBooka Air z większym ekranem, ale jak na razie zostało to skasowany ten program i tak ma wyglądać linia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zobaczymy, co będzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dajcie znać, na którego Maca wy czekacie albo którego może już kupiliście i nie zamierzacie zmieniać. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jak chcecie więcej filmików o nowym Macu Pro, o nowym Macu Mini i nowym iMacu. To by było na tyle dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!